Znajdujemy się w, prawie w pasie, koło pasu pasa przygranicznego i za płotem, ale na terenie Rzeczypospolitej Polskiej znajduje się grupa osób, która, koło której jesteśmy od dwóch dni. I dwa dni temu po godzinie dziewiętnastej, już na terenie Polski, ta grupa trzydziestu osób, około trzydziestu osób, wśród których jest jedenaścioro dzieci, poprosili o azyl w Polsce. Więc my teraz czekamy, aż te wnioski o azyl zostaną przyjęte. To, co my robimy, to my jesteśmy obok, czekamy, wspieramy, staramy się zapewnić dzieciom jakąś rozrywkę, odsunąć ich myśli od tego, co się dzieje. Robimy jogę, gramy na płocie, to znaczy dzieci na płocie, a my tutaj na barierkach, na perkusji. Bawimy się, uczymy się troszeczkę arabskiego i uczymy się troszeczkę kurmandżi, dlatego że grupy są, większość osób z grupy jest z Syrii, są też osoby z Iraku, wiele osób spośród grupy to są Kurdowie, którzy właśnie mówią w języku kurmandżi, więc organizujemy sobie czas tak, żeby, no żeby dzieci mogły przez chwilę się po prostu nie stresować i, i pośmiać. Polskim prawem, zgodnie z prawem międzynarodowym, jeżeli ktoś znajduje się na terenie Rzeczypospolitej Polskiej i wniesie o azyl, a te osoby zgłosiły chęć ubiegania się o azyl w Polsce, są na to nagrania, mamy to zarejestrowane, to po prostu taki wniosek musi zostać rozpatrzony, ale on może być rozpatrzony w humanitarnych warunkach, to znaczy pod dachem, z wodą, jedzeniem, opieką medyczną.